Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder i tym razem to będzie taki dość wyjątkowy odcinek podczas całego mojego nagrywania, bo zawsze jak nagrywałem, to albo to były czołgi, albo no chyba tylko był jeden epizod, kiedy to było P V E za pomocą helikopterów, ale tym razem, tym razem to będzie wyjątkowe pod tym względem, mianowicie to będzie taki pierwszy odcinek za pomocą samolotów, dokładnie bitwy realistyczne na samolotach. I w tym przypadku to będzie właśnie pięć kropka zero za pomocą japońskiego drzewka, dokładnie za pomocą samolotu J dwa M dwa. Tak więc to będzie właśnie taki dość, no, wyjątkowy materiał pod tym względem, że to będzie właśnie pierwszy materiał, jeśli mowa o bitwy powietrzne na moim kanale. Tak więc tak to się prezentuje. No i co? Rozpoczniemy naszą pierwszą bitwę za pomocą samolotu J dwa M dwa. A jak będę, a co później powiem te, na ten, na ten temat, jak działa ten samolot, czy mi się podoba, czy nie, czy go polecam, no to już podczas bitwy będę wam opowiadał. Ale najpierw tak, rozpocznijmy naszą pierwszą bitwę, zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Mam nadzieję, że to będą dość udane bitwy, ponieważ tak, raz zginiecie podczas bitwy lotniczej, w tym przypadku bitwy realistyczne, no to co? Już nie macie żyć. Trzeba iść na kolejną bitwę. No niestety takie są uroki. I tak, tutaj oczywiście my startujemy od razu z lotniska. To znaczy najpierw trzeba wystartować z lotniska. Nie ma tak jak w bitwach zręcznościowych, gdzie my startujemy w powietrzu. W tym przypadku tutaj trzeba wystartować właśnie za pomocą... No, wystartować z lotniska. Co tu więcej mówić. Dobra. E, najpierw tak. Najpierw musimy stąd wystartować jakoś optymalnie. Niestety zawsze na początku meczu jest to dość ryzykowne, ponieważ, no, jakby nie patrzeć, dość często są wypadki lotnicze. Albo sojusznik cię zabija, albo sojusznik w ciebie wleci, albo ty wlecisz w sojusznika, albo sojusznik nagle ci zakaczy drogę. Więc no, początki są dość trudne, zwłaszcza z wystartowaniem, ale później to już jakoś idzie powoli do przodu. No i dobra, teraz przechodzimy do tematu właśnie tego samolotu, czyli J dwa M dwa. Po pierwsze tak, samolot ma dość mocny silnik, bardzo łatwo się rozpędza i dość szybko e, wzbija się w powietrze. Kolejna sprawa, ma dość potężne uzbrojenie uz-, ofensywne. No, w sumie i tak nie ma defensywnego, ma, ma tylko uzbrojenie ofensywne, bo to jest myśliwiec. E, ma tak, działka kalibru dwadzieścia milimetrów i ma jeszcze karabinki, ale najważniejsze to są te działka, bo te działka robią największą robotę i jeśli wy spotkacie chociażby jakiś bombowiec, nieważne jaki bombowiec, może to być czterosiennikowy, dwusiennikowy, kij z tym. E, to co właśnie chcę powiedzieć, nieważne jaki bombowiec, kiedy wy wypuścicie nawet taką małą serię, małą serię z tych działek, no to niestety samolot dosłownie eksploduje. Tak, bo ten samolot był właśnie przysto-, przystosowany do niszczenia bombowców amerykańskich podczas drugiej wojny światowej, więc fajnie, że Gaijin to też tutaj dobrze o-, odwzorował, bo faktycznie ta amunicja jest dość skuteczna przeciwko bombowcom. A jak wygląda na tematyce myśliwców? No to skoro moje działka są bardzo skuteczne przeciwko takim kolosom jak bombowce czterosilnikowe albo coś w tym stylu, no to oczywiście jest to logiczne, że ja dość łatwo też zabiję jakieś zwykłe samoloty. No a propos właśnie tego gostka. Jak widzicie, już nie żyje. Dobra, czyli nasze pierwsze zabójstwo. I tak, gostek od razu już musi wyjść, bo nie ma żyć. Na razie mój team chyba przegrywa, chociaż nie, wrogi team niszczy nasze umocnienia. E, tak, kolejny sposób, bo może tak, e, może najpierw powiem, jak wygrać bitwy realistyczne, bo tutaj mamy takie dwa, e, dwa czynniki. Po pierwsze, pierwszy czynnik dość łatwy i dość oczywisty, no to zniszczyć wszystkich graczy, tak? Kolejny ważny aspekt to jest albo zniszczenie wszystkich umocnień, czy naszych właśnie jednostek lądowych, albo też zniszczenie baz, a jak później zniszczymy bazy, no to oczywiście pozostaje lotnisko. I chyba właśnie lotnisko zostało. Więc ja teraz tam polecę. E, pytanie, które do mnie się zbliża. Chyba B F sto dziewięć jest najbliżej. Niestety tak, ja nie lubię walczyć na, na heada. Pan Gustaw chyba zmienił zdanie. Ale tak, ja też nie jestem jakimś super graczem, jeśli mowa o myśliwce, bo ja jestem, no, jakby to powiedzieć, graczem takim typowym pod, e, czołgi niż pod samoloty. G pięćdziesiąt pięć leci prosto na mnie. Zniszczyłem go, to dobrze. Zobaczcie, G pięćdziesiąt pięć zostało zniszczone, zostało B F sto dziewięć. Ja z Gustawem powinienem wygrać na spokojnie, no chyba że jeszcze włączy się tutaj P trzydzieści osiem, które jest niestety niedaleko. P trzydzieści osiem to jest oczywiście ciężki myśliwiec. I chyba dość mocny, jeśli dobrze pamiętam. A najgorszy to jest X P pięćdziesiąt pięć. To jest najgorsze coś, co ja mogę spotkać, niestety. Cel misji został osiągnięty, czyli zniszczenie lotniska.
No, mało mu coś zrobiłem. Dobra, kolejny gracz został zdjęty. Ja chyba w tym momencie, wiecie co, ja chyba w tym momencie pójdę odnowić amunicję, ponieważ tak, do działka mi się kończy. Co nie jest dobrą wiadomością. Na razie mam pierwsze miejsce. Okej, teraz to ja już muszę na pewno wrócić. No właśnie, kolejny zdjęty. Kurczę, ja to mówiłem, że jestem taki słabym graczem, a tutaj proszę bardzo. Wow.
Wspaniale.
Więc bardzo udana bitwa. No niestety tak, mój pilot jest pomarańczą. Mój silnik jest żółty, więc to już jest niestety znak na to, że trzeba wrócić. Trzeba wrócić na lotnisko i się naprawić. Kto został? Zostało dwóch graczy. Mamy P osiem, całe szczęście. Czy ja straciłem podwozie? Bo jeśli tak, to będę musiał lądować na brzuszku. Eee, tak, straciłem podwozie, czyli lądujemy na brzuszku, czyli znowu taka dość ryzykowna akcja z lądowaniem. Czekaj, ja jeszcze muszę wytracić prędkość. Czasami na mapach respi się jeszcze jedno, mniejsze lotnisko. Ale nie na tej mapie, bo mamy tylko jedno tutaj lotnisko. Ale zdarza się. No dobra, to ja tutaj będę lądował na spokojnie i zobaczymy, jak to będzie sytuacja się prezentować. O, dobra, udało się. Brzuszek posadzony na lotnisku. No i co? Ogólnie można powiedzieć tak, ten samolot jest bardzo O P. Bardzo potężny samolot, bardzo łatwo można ekspić japońskie drzewko za pomocą tego samolotu. I jest to rzeczywiście samolot drzewkowy, to nie jest jakaś pemka, to jest zwykły samolot drzewkowy, który jest bardzo potężny. Bardzo przyjemna maszyna. Więc jeśli ktoś by planował, ktoś by planował chociażby, nie wiem, zrobić drzewko japońskie samolotów albo rozwijać samoloty w japońskim drzewku, no to powiem wam tak. Na pewno nie zawiedzić się, jeśli mowa o tym samolocie, czyli J dwa M dwa. Macie tutaj właśnie potężny silnik, dobrą zwrotność, dobre działka, żyć nie umierać. Bardzo przyjemna maszynka. I mamy tutaj P osiem.
Wrogowie na razie się nie pokazują, no niestety. Chyba że polowanie na oślep bym tutaj odpalił. Czyli ostatni gostek to jest B siedemnaście, który siedzi na punkcie.
Wracam do bazy.
Podążać za mną.
Teraz pytanie, czy to B siedemnaście startuje? Nie, stoi na lotnisku i nic nie będzie robić. Ale dobra, jak P osiem faktycznie będzie leciało na to lotnisko, no to wiadomo, co się stanie z tym B siedemnaście. I tak, i tak zginie. Jak P osiem zrzuci tą bombę, a z tego co wiem, P osiem ma tą największą bombę, no to znamy scenariusz, jak to się skończy. Dobra, to ja nie wiem. Skoro tamten gostek nie jest zainteresowany, aby startować, a to chyba jest... Nie, jeszcze jest jeden samolot gdzieś. Nie wiem gdzie dokładnie. No ale gdzieś jest. Chyba że... Wiecie, na razie nie chcę jeszcze marnować amunicji do działek, bo jeszcze nie wiem, co jest z tym drugim graczem. A ten drugi gracz jest... Tutaj? Nie, no tak to bym go widział. O, jest B F sto dziewięć. Włoski samolot.
Tylko tak dalej.
Gostek będzie siedział przy lotnisku. Jeśli tak, no to kij mu w tyłek, tak mu powiem. Ja na lotnisku nie będę latał. Ale za to skupiłem się, nie wiem, na tych stanowiskach. To są czołgi? To są chyba czołgi nawet. Więc z nimi to ja nic nie zrobię. Dokładnie. Nic nie trafiłem, zaraz się rozbiłem, bo straciłem panowanie. Jeszcze słońce mnie oślepia, nic nie widać. Jest to działko przeciwlotnicze. Chyba. Czy to jest bardziej... Tak, jest to działko przeciwlotnicze. Za to też oczywiście dostajemy punkty. Małe, ale zawsze to coś. Dobra, teraz temu pomogę. No niestety zginął.
Nie no, ja już zginąłem. Niestety. Ale zabiłem go. Chyba. Znaczy powinienem go zabić. Tak? Coś mi to zaliczyło? Chyba. Nie wiem. Może. Zobaczymy jak tam P osiem. Czy te P osiem ma w końcu tam dużo... Nie, nie ma dużej bomby. A ja myślałem, że ma dużo bomby, ale dobra, jest wygrana. Wygrana, pierwsze miejsce. Bardzo dużo expa dostałem. Teraz właśnie badam samolot J pięć N jeden. No, nie są jakieś kosmiczne wielkie zarobki, a to co jest najważniejsze, to jest właśnie same doświadczenie. Jak widzicie, prawie osiem tysięcy expa dostałem za samolot, więc jest to bardzo dużo. I co, rozpoczniemy naszą drugą bitwę lotniczą i to będzie już jaka chyba ostatnia bitwa lotnicza w tym odcinku. A no cóż, rozpoczniemy, zobaczymy co i jak. I tyle. I mamy znowu, chyba znowu Korsuń. Może? Nie wiem. Ale bądź co bądź jest bitwa. Znowu mapa zimowa. Znowu startujemy z lotniska. Tym razem mamy tutaj jeszcze mniejsze lotnisko, bo na tamtej bitwie nie mieliśmy mniejszego lotniska. Tutaj mamy, ale tutaj też możemy lądować. Tylko chyba te lotnisko mniejsze, z tego co ja dobrze pamiętam, nie ma obrony przeciwlotniczej. Więc tutaj jest chyba takie ryzyko, aby się naprawiać, bo wiecie, pewnie dobrze jakiś wróg może tutaj podlecieć i was ostrzelać dość łatwo. Ale dobra. Startujemy. Trochę bombowców mamy, nawet B siedemnaście żydowskie. Lincolna. Też oczywiście. I jak to się prezentuje? No, no nic, Amerykanie i Niemcy są po przeciwnej stronie. My mamy taką mieszankę nacji. Czy to dobrze, czy to źle? Okaże się to, oczywiście. Ale no nic. Na razie startujemy. Tylko, co jest takie tutaj głośne? A, może oni. To są ci, co są pode mną.
E, tak, chyba ja polecę tam, gdzie są te podwójne nasze bazy, bo znając życie, to na pewno jakiś bombowiec będzie tam zainteresowany. Ale zanim ja będę na takiej wysokości, że będę mógł spokojnie walczyć z bombowcami, to ja jeszcze muszę wzbić się w górę, bo na razie jestem za nisko. A mówiłem, to znaczy to nie jest taki duży bombowiec. To jest chyba dwusilnikowy. Tak, to jest na pewno dwusilnikowy, A dwadzieścia sześć. Ale jak mówiłem, na pewno coś poleci na naszą bazę. I faktycznie coś tam poleciało. Ale niestety baza padła na strzała. No nic, on był o wiele szybszy. A nasze B siedemnaście też już jest gdzieś tak daleko, tylko czy ono zginęło? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Focke-Wulf amerykański. Czy to jest P M K? Na tego M jeden nie będę leciał, bo widzę dwóch sojuszników. Więc chyba nie ma takiej potrzeby, ale widzę na przykład B siedemnaście. Niestety on chyba zdąży nawet rzucić te bomby i P B cztery Y. Też kolejny samolot czterosilnikowy, też amerykański. A na razie, no, tylko jedna osoba. Czyli oni mają przewagę liczebną. Szkoda. A może zaraz to się zmieni. Kto wie. A, chyba B siedemnaście już zginęło. Tak. Chyba. Czy nie? Nie, wciąż lata. To ja lecę na niego. I zniknął mi. Fajnie.
Nie żyje. Bardzo piękna seria. Mamy coś na mojej wysokości? Nie, chyba nic nie ma. No to mogę zejść spokojnie na dół. Tylko tak, uważajmy z prędkością. Tutaj mamy tego F osiemdziesiąt dwa do zdjęcia. Niestety. Nie wiem, czy on umiera? Okej, nie żyje. No to został tutaj B F sto dziewięć, ale chyba też nie żyje. Tak, nie żyje. No to polecę tam, gdzie są nasi jeszcze. Tam ci na pewno będą potrzebowali pomoc. A ten B F żyje? Nie, on spada. Nie żyje. Teraz idziemy po Mustanga. Nieważne. Mustang nie żyje. F osiem F, niestety. O, cholera jasna, wrąbał się we mnie. Eh, jeszcze jego trafiłem. No nic no. Zginąłem.
Zginąłem i tak to się skończyło, ale chyba powinniśmy wygrać, chociaż... Nie wiem, nie jestem pewny. Takie trochę wyrównane szanse. Jeden się naprawia, drugi ledwo lata. Jeden się rozbił. A ty masz ładnie tego samolotu. A, nie trafiłeś go. Tutaj nic. Ej, tylko tyle? Uuu, to chyba będzie przegrana. Jeszcze jak tamten straci panowanie. Co łatwo stracić panowanie, jak się nie ma kawałka skrzydła. Chociaż może. Wow. E, też nie róbmy tak, jak ten gostek przed chwilą to zrobi, czyli strzelajmy w ziemię, bo jest ryzyko, że czasami jakoś te odłamki mogą wam zabić pilota. Jest taka szansa, więc lepiej... No. Chyba teraz już jest totalna przegrana, bo wszyscy zginęli. I to jest ten sam gostek, co go uszkodziłem mocno. Nie, on zginął? I tak poczekamy na koniec bitwy, bo to jest ostatni gracz, a on zaraz zginie. Jeszcze się pali. I o dzieło żyje. No spalisz się? Hmm. Trochę poczekamy. Ja tutaj jeszcze sobie tylko skasuję historię. Proszę bardzo. O, zestrzeliłem samolot jeszcze, patrzcie. Ha! Czy jeszcze było warto poczekać. No i co, koniec bitwy, ostatni gracz zginął. Chociaż żyje wciąż. Nie wiem, jakim cudem ty gostko żyjesz. Chociaż może... Nie, dobra. Ja na końcu zaliczyłem tak kompletnie tego killa. Myślałem, że jeszcze jakiś cudem będzie w magiczny sposób dalej żył. No dobra. Niestety porażka, no ale też dużo expa. Też coś zabiłem, mianowicie zabiłem, czy tam zniszczyłem cztery samoloty, nawet jako najwięcej z całej mojej drużyny. Dobrze, tak więc w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, ponieważ to jest taki dość wyjątkowy odcinek pod tym względem, że to jest mój pierwszy odcinek za pomocą samolotów, yy, które zostały nagrane na moim kanale. Takie typowe bitwy powietrzne. No a jeśli wam się spodobało, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.